Cześć, z tej strony Basia, Studio Zdrowia i Rozwoju Rubikon. Witam Was tutaj u mnie na kanale na YouTubie, gdzie opowiadam o rozwoju duchowym, o tym, o czym się zajmuję, czyli o pracy w gabinecie z Wami. Stosuję metody Berta Hellingera, czyli ustawienia systemowe, metodę hipnozy regresyjnej do poprzednich wcieleń, żeby zakończyć poprzednie życie, sprawy z poprzednich żyć, żeby to wszystko domknąć. Tutaj na YouTubie opowiadam Wam najczęściej o Bogu, o tym, jak ja postrzegam świat, o tym, jak cała góra, czyli jakby jak dom jest zbudowany i po co przyszliśmy tam z góry, żeby się męczyć tutaj na tej ziemi. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi treściami, bardziej o ustawieniach systemowych albo o hipnozie regresyjnej, to bardzo skupiam się na tych tematach na swoim profilu na Instagramie, który nazywa się Basia Tietz, po prostu tak jak moje imię i nazwisko. Dzisiejszy odcinek chciałabym poświęcić Waszym pytaniom i odpowiedziom na te pytania, na Wasze komentarze, bo miałam takie bardzo fajne pytanie i długo się już zabierałam do tego, ale nareszcie dzięki Wam po prostu popchnęliście mnie troszkę do tego, żebym mogła coś szerzej na ten temat powiedzieć. Już Wam to wszystko czytam, bo przygotowałam sobie tutaj, żebym tego nie zapomniała. Tutaj Dorota zapytała o to. Zapytała o to, że po przeczytaniu książki Wędrówki dusz bardzo zainteresowałam się tematem, czyli jakby śmierci wolnej woli. Śmierci w ogóle się nie boję, niestety nie jestem uduchowioną osobą. Wierzę, że istnieje coś więcej w nas i we wszechświecie. Ty pewnie nazywasz to Bogiem. Ja niestety mam wciąż w głowie obraz Boga z Kościoła, z którym nie do końca się zgadzam. Miałabym prośbę. Nie rozumiem zupełnie kwestii wolnej woli. Skoro dusza schodzi na ziemię z planem, z konkretnym planem do zrealizowania, to jak to się ma do wolnej woli człowieka? Pamiętam jeden rozdział z książki Wędrówki dusz, kiedy to dusza weszła w ciało zdrowej dziewczynki i sprowokowała wypadek, przez co dziewczynka stała się kaleką. Pamiętam, że wstrząsnęło to mną. Jako osoba słabo wierząca nie ogarniam tego tematu. Wierzę, że żyjemy na tym świecie, żeby czegoś się nauczyć i przeżyć, żeby się rozwijać. I tutaj pan Jakub też napisał, że swoją odpowiedź, swoją interpretację tego i Dorota napisała, że nie może sobie pokładać tego w głowie, czy jesteśmy tylko ciałem, simsami, którymi ktoś inny zarządza. Już Wam to tłumaczę, jak to wygląda, bo faktycznie troszkę się długo do tego zbierałam i wiele pytań już było na ten temat, na temat tej wolnej woli, ale to jest taki temat kobyła trochę, dlatego wolałabym rozmawiać z Wami na żywo, żebyście mogli zadawać pytania, mogłam na bieżąco tłumaczyć. Ale dobrze, mówię Wam, jak to wygląda. To miejsce, gdzie tutaj jesteśmy, to jest plan fizyczny i tutaj mamy bardzo, bardzo, bardzo zawężone postrzeganie, bardzo zniekształconą perspektywę. My stąd widzimy promil tego wszystkiego, co jest. Nie znamy tej prawdy. Po urodzeniu się tutaj, w momencie, kiedy dusza okrywa się ciałem, kiedy jakby łączy się z ciałem, spada na nas taka zasłona zapomnienia, tak jakby brama, która sprawia, że niczego nie pamiętamy. Nie pamiętamy niczego. Nie wiemy, po co tu jesteśmy, jaki jest sens życia na tej ziemi, po prostu nie wiemy nic. Ta zasłona jest tam celowo, bo gdybyśmy to pamiętali, nie spowodowałoby to szybszej nauki. Pamiętanie poprzednich wcieleń też wcale nie jest łatwiejsze, bo powoduje to, że widzicie, ile Wam się razy nie powiodło w poprzednich wcieleniach i który raz robicie to samo i to powoduje taką dużą deprymację, że Wam się po prostu jakby tracicie nadzieję. Dlatego ta zasłona, ona jest naprawdę, ona jest dla naszego dobra, dla Waszego dobra, żeby się tak nie przejmować, żeby po prostu przeżyć to życie zgodnie z sobą. I teraz kwestia wolnej woli. Wracamy do domu dusz, czyli do tego poziomu subtelnego. Tam, gdzie mieszka dusza, tam, gdzie jest nasz dom jakby właściwy, tak? To jest tylko scena, jakby teatr, gdzie odgrywamy swoje role. Wracamy do domu, czyli do poziomu subtelnego. I tak, po śmierci wracamy do domu. Odpoczywamy sobie tyle, ile potrzebujemy, patrzymy na nasze życie wstecz, na to obecne i analizujemy, czy wyciągnęliśmy z tego tą lekcję, którą chcieliśmy się nauczyć. Mija czas odpoczynku, to jest zazwyczaj dosyć długi czas w latach ziemskich. Nie są to jest 10-20 lat, to jest raczej koło 100 lat, koło 200 lat, koło 300 lat, czasami to mijają nawet wieki w czasie ziemskim, tak? Tam zupełnie czas inaczej leci, bo w zasadzie go w ogóle nie ma, więc odczuwanie jest totalnie inne. I teraz tak, przychodzi moment, kiedy odpoczęliście już wystarczająco i zaczynacie gdzieś tam powoli się kręcić, że coś byłoby dobrze się ruszyć, coś byłoby fajnie zrobić, że już jesteście tą wiedzą nasyceni i chcecie z powrotem inkarnować na ziemi. Z tamtego, wiem, że w tym momencie wielu z Was powie, co to za poroniony <laughs> pomysł, że chcemy tam zostać. I wiele dusz faktycznie tak ma, ale ze względu na swoje zobowiązania karmiczne, tak, bo w koło karmy na ziemi się jest bardzo łatwo zaplątać, ale już o tym naprawdę innym razem, to jest kolejny temat kobyła. Ze względu na zobowiązania karmiczne, które macie tutaj na ziemi, musicie zejść i to wyrównać. I teraz tak, patrzycie, robicie przegląd swoich jakby zobowiązań karmicznych, tego, co musicie oddać innym ludziom, ale też macie rzeczy, których chcecie się na ziemi nauczyć albo chcecie na ziemi doświadczyć. I teraz są to różnego rodzaju rzeczy.
Teraz dlatego tak ważne jest, to jest mała dygresja, tak ważne jest, żeby nie oceniać ludzi tutaj na ziemi, bo wy nie wiecie, czego oni chcieli tu doświadczyć. To zwyczajowo jest wszystko zaplanowane. Czyli jeżeli widzicie osobę, która ma problem z alkoholem, leży gdzieś, nie wiem, śpi pod marketem czy cokolwiek, nie wolno nam jej oceniać. Nie wolno nam jej oceniać, bo ta dusza w swojej całej odwadze, ona to wybrała, ona sobie odpracowuje być może coś, być może chce doświadczyć tego, żeby w przyszłych inkarnacjach już nie musieć tego doświadczać, albo z kolei w poprzedniej inkarnacji doświadczyła życia cesarza, a teraz chce doświadczyć czegoś zupełnie z drugiego bieguna. Nie nam jest sądzić, nie nam jest oceniać. Na każdego człowieka patrzymy z równą życzliwością, z równą życzliwością. I tak samo dotyczy to wszelkiej maści przestępców, bo wy się uwielbiacie na tym wyżywać, tak? Czyli że ktoś schodzi i że Jezu, on jest jakiś tam, nie wiem, złodziejem czy cokolwiek. No, jest wiele i wiem dobrze, co macie na myśli, ale to dalej jest doświadczenie. Na ziemię schodzi się po to, żeby doświadczać. To jest plan fizyczny, po to mamy zmysły, żeby doświadczać, po to mamy umysł, żeby doświadczać. Po to spada ta kurtyna zapomnienia, żebyśmy mogli doświadczać. Tak, to jest ten plan. Patrząc z góry, mówię stąd, tak jakby z tego wymiaru stąd, patrząc w ogóle ze źródła, nie ma dobrego i złego. Wszystko jest doświadczeniem. Wszystko jest doświadczeniem, wszystko jest dobre, bo wszystko jest doświadczeniem. I teraz tak. Wiecie, po co tu schodzicie, czyli podpisujecie ten kontrakt. Dobra, w tym życiu, którego teraz doświadczę, chciałabym nauczyć się miłości własnej, chciałabym nauczyć się, jak znaleźć mądrość, chciałabym nauczyć się stawiać granice, chciałabym nauczyć się otworzyć serce na innych ludzi, chciałabym nauczyć się, nie wiem, być hojna, szczodra. I takie lekcje sobie zadajecie, można powiedzieć. Tak, to są wasze wybory, tego byście, o tyle byliście, chcielibyście tą swoją duszę poszerzyć, tego byście chcieli doświadczyć. I to sobie kontraktujecie. Po wybraniu tych wszystkich lekcji, można powiedzieć, tych wszystkich doświadczeń, bardziej to jest chyba lepsze słowo, po wybraniu swoich doświadczeń, macie tam swoich przewodników, są tam takie rady starszych, to jest doskonale zorganizowany system, są tam takie rady i to wszystko uzgadniacie razem z innymi duszami. Wszystkie te wydarzenia muszą być synchronizowane, żeby każda z dusz, które będą Wam towarzyszyć, żeby wiedziała dokładnie, kiedy mają wejść na scenę. W związku z tym macie opracowany ramowy plan życia, jak to ma wyglądać, czyli rodzicie się w takim i w takim domu, doświadczacie takich i takich rodziców, często doświadczacie braku miłości, często doświadczacie różnych potworności, tak w postaci przemocy fizycznej, przemocy psychicznej, różnych braków. Albo z kolei doświadczacie spokoju, dostatku, bezpieczeństwa. Naprawdę to zależy od waszej decyzji tam u góry. I doświadczając tego wszystkiego, Macie możliwość nauczyć się różnych rzeczy. I teraz w jaki sposób się uczycie? Nie w taki sposób, że wy podchodzicie, o, chcę mieć tą rzecz, jakby powiększyć się o tą, bierzecie tą rzecz i powiększacie się o to. Nie, wy musicie znaleźć sami wyjście, czyli na przykład, żeby nauczyć się miłości własnej, schodzicie tutaj i nie czujecie w ogóle do siebie miłości. I musicie przejść przez te wszystkie warstwy, doświadczyć tego, jak to jest siebie nie kochać, żeby później znaleźć miłość własną, żeby później znaleźć to, że to wszystko, czego szukaliście od początku, było w was, że to wszystko było w środku. Dobra. I teraz mamy tak, mamy ramowy plan życia. I teraz pojawia się wasze pytanie, gdzie jest wolna wola? Cały czas obowiązuje. Wolna wola jest na ziemi jakby święta, to nawet nie ma o czym dyskutować. I rodzicie się, nie wiem, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, rodzicie się. Przechodzicie tak jakby przez swoje dzieciństwo, ono już jest zaplanowane. Ale zawsze macie wolny wybór. I teraz tak, żeby to wszystko zsynchronizować, mam tak wielki ogrom informacji w głowie, że nie wiem, jak to wszystko Wam złożyć w całe, żeby to było zrozumiałe. Wasz plan jest opracowany i przewodnicy u góry, którzy są z Wami przez całe życie, bo to jest to, co zawsze Wam powtarzam, nikt nigdy nie jest sam. Zawsze jest obok nas nasz przewodnik. Zawsze jest obok nas nasze wyższe ja, do którego możemy mówić, ale trzeba mówić, trzeba prosić o pomoc, bo dopóki to nie jest wyproszone, dopóki nie jest dana informacja, słuchajcie, potrzebuję pomocy, słuchajcie, powiedzcie mi, pokażcie mi, dajcie mi znać, co mam robić, oni nie mogą działać, bo tak działa wolna wola. I cała góra, mnóstwo istot jest zaangażowanych w to, żeby nasze życie potoczyło się zgodnie z planem. Żeby każdy aktor, tak, z tych dusz, z którymi się umawialiśmy u góry, wszedł w odpowiednim momencie, z odpowiednim tekstem, odpowiednim scenariuszem, z odpowiednim jakby bagażem, z czym ma wejść. Tak to jest synchronizowane. I teraz tak. Wolna wola jest zawsze. Czyli zawsze możecie zdecydować z tego miejsca, że czegoś nie chcecie. Czyli zawsze możecie pójść w prawo albo możecie pójść w lewo. A w jaki sposób daje o sobie znać ten plan? Wyczujecie, do czego was bardziej ciągnie. Macie bardziej ochotę na to, a zrobię to, a zrobię to, a zrobię to. To jest właśnie ten plan. Albo macie déjà vu. To są takie okruszki podrzucone, które pokazują, że jesteście we właściwym miejscu. To są takie jakby dzwoneczki, które dzwonią, a dobra, miałam być tutaj, to teraz jakby to teraz jestem. To są dokładnie te momenty. Albo poznajecie jakąś osobę i macie wrażenie, że Gdzieś się kiedyś spotkaliście. To są właśnie te wszystkie momenty, kiedy dzwoni wam dzwonek, że to jest właśnie to. Ale też może być tak, że czujecie wewnętrznie na przykład, żeby czegoś nie robić, czyli na przykład, żeby nie iść na studia, nie wiem, inżynieryjne, ale rodzice was cisną. I tutaj na przykład jesteście tutaj z lekcją, żeby nauczyć się stawiać granice, żeby nauczyć się wyrażać siebie, żeby nauczyć się swojej autentyczności i po to macie cisnących rodziców, żeby się im przeciwstawić. To są właśnie te lekcje, one tak wyglądają. To nie jest tak, że schodzisz i wyrażasz swoją autentyczność. Ty masz przeszkodę w wyrażeniu swojej autentyczności, żebyś zobaczył, jakie to jest ważne, żebyś mógł pokonać te przeszkody. To jest takie trochę podchwytliwe. No i teraz dalej. Chcecie iść na studia artystyczne, rodzice cisną na inżynierię, tak? No i czujecie, że wasze serce, wasze ciało, wszystko po prostu, Boże, tak chcę być artystą, artystą malarzem, nie wiem, cokolwiek, jakimś tam rzeźbiarzem, macie całą dowolność. Ale rodzice się uparli, nie, musisz iść jakiś tam zawód inżynieryjny, albo bądź prawnikiem, bądź lekarzem, bo to ci da pieniądze. I to jest właśnie ten sprawdzian. Nie, to jest właśnie to, kiedy macie wolną wolę. Możecie pójść w tą stronę, możecie pójść w tą stronę. I idąc na studia artystyczne, uczycie się wyrażać swoją autentyczność, uczycie się stawiać granice i idziecie za swoim sercem, za swoim powołaniem, tak? Czyli tak jakby lekcja jest odhaczona, jakby test, nie wiem, test jest zdany, ja nie lubię tego, ale nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. No i w momencie, kiedy idziecie na studia inżynieryjne, czyli idziecie tą drugą drogą, która nie była dla Was przewidziana, tak jakby nie była dla Was najlepsza. No to też nie jest tak, bo nigdy nie wiemy, co wyjdzie z naszych innych decyzji. W związku z tym idziecie tą drugą drogą, która, można powiedzieć, nie była przewidziana. I teraz cała góra, czyli wszyscy przewodnicy, wszystkie dusze, wszystko, planują wszystko tak, jakby robią wszystko, to zmieniają to pod wasz plan. Rozumiecie? Pod wasz ruch wszystko jest zmienione, jakby wszystko natychmiast musi być zmienione. I teraz tak, nie ma złej decyzji. Nie ma czegoś takiego, Jezu, ale zrąbaliście, bo poszliście nie na te studia. Nie ma czegoś takiego. Wszystko jest doświadczeniem i doświadczając tego ucisku, tej wielkiej nienawiści, niechęci do tych studiów, gdzie jesteście, frustracji do swoich rodziców, frustracji do siebie. Bardzo rzadko, bo zazwyczaj swój gniew i swoje niepowodzenia ludzie przerzucają na innych, czyli to wasza wina, że wy tak mi kazaliście. Ale gdzie ty byłeś, kiedy podejmowałeś decyzję? Przecież nie musiałeś, mogłeś się postawić. Ale tego nie zrobiłeś. To nie jest wina rodziców, to jest twoja odpowiedzialność, że nie miałeś siły się postawić. I w ten sposób uczycie się, że to donikąd nie wiedzie. I przychodzi moment, kiedy albo jesteście nieszczęśliwi tak głęboko, że po prostu poddajecie się i trafi, nie wiem, was rak, jakieś tam nowotwory, jakieś tam choroby, bo ciało zawsze pokazuje, że jest nie tak. Ciało zawsze wam odda, że coś jest jakby idzie to nie w tą stronę. I Będziecie musieli albo się stąd wylogować w konsekwencji, albo wybrać inną drogę, czyli tą drogę uzdrowienia, czyli wracacie praktycznie do pierwotnego planu. Albo możecie w połowie studiów stwierdzić, że na przykład kurczę, to jednak nie jest dla nas, próbowaliśmy, jakby, no nie chcę tego robić, to nie jest dla mnie, sorry mamo, sorry tato, sorry, tego się nie da zrobić i wracacie na swoją pierwotną drogę. Tak wygląda wolna wola tutaj. W jakiejś książce, nie wiem czy właśnie nie u tego doktora Michaela Newtona, tak to co było wspomniane, czyli Wędrówki dusz, była też taka bardzo fajna sytuacja, kiedy kobieta mówiła, że miała wyjechać do sklepu na jakieś zakupy, ona już była jakby to było w jej ostatnim życiu, tak, czyli ona żyła teraz innym życiem, umarła w poprzednim życiu i mówimy o tym poprzednim, kiedy umarła. Miała pojechać do jakiegoś sklepu po zakupy i w środku czuła, żeby może jednak nie jechać, ale też miała bardzo silny pociąg, żeby tam pojechać. No i za tym pociągiem poszła i została zastrzelona pod tym sklepem, ale taki był jej pierwotny plan. Nie jakby intuicja ją ostrzegała, że nie rób tego, bo tam coś się może zdarzyć i ona to tak odczuła, ale pierwotny plan zakładał, że ona tam zginie i ten silny pociąg spowodował, że ona tam pojechała i faktycznie tego życia tam dokonała. Czyli zawsze masz wolną wolę, zawsze możesz wybrać. Natomiast trochę to wygląda tak, że schodzisz tutaj grać, nie znasz zasad zupełnie, nie masz zielonego pojęcia, jakie tutaj są zasady. To jest właśnie najgorsze, że my nie wiemy, co jest ważne tutaj. Wszystkie wartości, które nas uczą tutaj na Ziemi, to są zupełnie inne wartości niż te, które obowiązują tam i te, które mamy sobie tutaj wyrabiać. Czyli tutaj na Ziemi uczą nas tak, zazwyczaj, tak ja mówię zwyczajowo, bo być może są też szczęśliwe jednostki, które wychowały się w innych warunkach, ale tak, bój się, bo nie masz pieniędzy, musisz zarobić jakby na swoje utrzymanie, to jest najważniejsze. Musisz dbać o to, żeby mieć ładny dom, ładny samochód, musisz dbać o to, żeby, nie wiem, zaimponować innym ludziom, musisz dbać o to, jakby to już później się samo jakby robi, to się już narzucamy, że chcesz mieć coś lepsze niż ktoś tam inny, chcesz być lepszy niż ktoś tam inny, chcesz mieć więcej, chcesz mieć jeszcze jakby, nie wiem, masz dom, to chcesz mieć jeszcze dom nad morzem, masz dom nad morzem, to chcesz jeszcze jeździć na wycieczki, nie wiem, co 2 miesiące. Jakby ciągle więcej, więcej i więcej. I to są dobre rzeczy, bo one powodują jakby w nas rozwój, ale to nie są wartości, które są reprezentowane i cenione tam. Tam jest ceniona autentyczność, tam jest ceniona miłość, tam jest cenione otwarcie serca na bliźnich, tam jest cenione to, że wszyscy jesteśmy jednym i nie rozróżnianie tego, bo każdy z nas jest jakby, my jesteśmy wzajemnie sobą. To rozróżnienie to jest nieprawda, to jest po prostu, to jest tak zaaranżowane, żebyśmy tak myśleli. My jesteśmy jedynymi istotami w całym wszechświecie, którzy <laughs> myślą, że nie ma Boga, że nie ma źródła. To jest naprawdę przezabawne. Jesteśmy jedynymi istotami we wszechświecie, które myślą, że są same, że tam nie ma nikogo. No to do tego stopnia absurdu doszło. Mało tego, tutaj na Ziemi są siły, które bardzo silnie jakby Jakby to nazwać, że one bardzo silnie jakby katalizują to wszystko w nas. Tłumaczą, że dokładnie tak właśnie jest, że jesteście sami, że albo tłumaczą Boga w ten sposób, w jaki pan Jakub właśnie napisał, czy tam pani Dorota, przepraszam, nie skojarzyłam tego, że Bóg jest w kościołach w jakiś sposób pokazywany. Nie ma nic dalszego od Boga niż Bóg w kościołach. Nie ma nic dalszego od Boga niż żeby Jemu się kłaniać, żeby Go przepraszać za cokolwiek, żeby mówić, że to jest moja wina. Jakby to absolutnie nie, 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 jeszcze raz nie. Jakkolwiek są to narzędzia, które są przydatne ludziom, którzy faktycznie noszą to takie znamię winy, ten ciężar winy, że oni się czują winni, że coś nie tak zrobili. Wina też jest taka bardzo no, śmieszna, tak? No bo jeżeli coś robisz i czujesz, że to jest właściwe, no to nie czujesz winy, tak? A jeżeli coś robisz i czujesz, że to jest niewłaściwe, no to nie rób tego. Po prostu to jest takie proste, że nie ma potrzeby, nie wiem, posiadania winy w sobie, nie? Czy dźwigania tego wszystkiego. Także tak, ten Bóg, który jest reprezentowany w Kościele i pokazywany ludziom, że no to nie jest Bóg, który istnieje. W ogóle Bóg to nie jest to słowo, bo to chodzi raczej, że to jest źródło wszelkiego powstania, to jest pewna częstotliwość, to nawet nie jest, to jest jakby wieloistota, nie wiem, albo wieloświadomość, nie wiem jak to powiedzieć, ale to jest bardziej częstotliwość, jakby no, język ludzki też jest bardzo ograniczony. No ale wracając do tego, podsumowując, myślę, bo też jakby chyba troszeczkę się rozgadałam, że wolna wola tutaj jest święta i nasi przewodnicy mogą nam podpowiadać, zawsze nam podpowiadają, nasze wyższe ja, czyli nasza dusza, która została tam w domu, też nam podpowiada poprzez intuicję, poprzez wszystkie te uczucia, co mamy robić, czego nie mamy robić, ale to jest nasza sprawa, co my wybieramy. I jeżeli jesteśmy w życiu głęboko nieszczęśliwi, to uwierzcie mi, skręciliście nie tam, gdzie trzeba. To nie idziecie ze swoim planem. Jakkolwiek to nie jest źle, bo doświadczycie czegoś innego. Musicie, żeby też nie utknąć w tym kole karmy, trzeba przyjmować doświadczenia, czyli nie opierać się temu, nie robić oporu. Przyjmować to po prostu, co ja czuję, jakie to dla mnie jest, wypłakać, wykrzyczeć, ale nigdy nie obwiniać innych. To są nasze konsekwencje naszych decyzji, gdzie my jesteśmy. Bywa łatwiej, bywa ciężej, ale to wszystko jest, te doświadczenia są zaplanowane i ciężko jest ocenić to życie tutaj, czyjekolwiek, będąc tutaj na ziemi. Nie mamy wręcz prawa, żeby tego robić. To widać dopiero stamtąd, a tam, uwierzcie mi, tam nie ma żadnej oceny. Tam wszystko jest po prostu właściwe. Także mam nadzieję, że wszystko Wam dobrze wytłumaczyłam. Na dzisiaj już kończę. Jeżeli macie jakieś takie tematy, które chcielibyście poruszyć, no to serdecznie zapraszam w komentarzach. No i tyle. I życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!